No dzień dobry, dzień dobry, cześć moi kochani, witam was serdecznie po małej kolejnej przerwie, obiecuję, już nie będzie, serio. Generalnie dzisiaj najgorsze gry ze sklepu Google Play. I jest to wybór społeczności, która gdzieś ocenia i wypowiada się na podstawie reklam, jak i samych gier. Więc zaczynajmy, moi drodzy, mamy tutaj dziewczynę, którą musimy, znaczy mamy chłopaka, któremu musimy przeszkodzić w oglądaniu tam jakichś fajnych rzeczy albo pobieraniu, no nie? Ale ona nie, pokaż, pokaż, co ty tam ściągasz, no nie? I w ten oto sposób mamy niszczyć mu komfort jego życia, dawać mu całusy i jest to bardzo dziwna gra. No i jesteśmy w tej oszczuć dziwnej grze. Mamy zrobić, żeby ona była uśmiechnięta. Zróbmy jej Jokera! Okej, widzę, że animacje są naprawdę fenomenalne. Nie zaczynają w ogóle, no nie? O, mam jej masować. Co się stało? Mam jej... Mogę jej kark złamać! Ta! Nie, jednak nie. Chciałem zrobić. Właśnie, słuchajcie, co tam u was? Bo u mnie, no szczerze mówiąc, dobra, weźmy tą sztangę, no nie, bo u mnie ostatnio jest ciekawie, ciekawie i o, dawaj lasko, dasz radę! Teraz to, o, dobrze! A, weźmiesz to, dziękuję! I spadło jej na nogę i się zabiła. No, co tam u was, moi drodzy? Czemu dostałem reklamę na mordę? No, nieważne, w każdym razie, słuchajcie, u mnie to jest... Jedy, co to jest? Ja próbuję, naprawdę. A, to jest zdziwienie. Czekajcie! Ja rozumiem, że miniaturki youtuberów tak właśnie troszeczkę wyglądają, ale... Zapomniałem odłączyć internetu i mam! My słuchajcie! O, dzień dobry, o, siema, pa, masz, widzisz, proszę, to diament dla ciebie, diament, żryj to! Nie no, tak naprawdę to nie, musimy klęknąć przed nią jakoś, o, dobrze, proszę, no serio, naprawdę? O, dziękuję! Wyjdź za mnie, proszę! Tak, czy ta gra naprawdę nie ma dźwięków? Serio? Tak, no scam? Ej, ta gra nawet, ta gra jest tak dobra, fenomenalna. Nie mam internetu, no nie jest jakiś chyba oparów, halo, się reklamy włączają, ale ta gra jest tak dobra, że... Uuu, och, kochanie! Proszę... Przepraszam, będę zły, nie? Ale mogę cię obkręcić, nie? Wow! Wow, kochanie! Wow! Dobrze, ej, dobra, o tak, o, <laughs> co za głupota, Boże. Halo, dawaj, wróć tu i myk! Kadłubek, samolocik, dawaj, dawaj, pięknie, pomijając, co ja gram, Jezu, no faktycznie to, ej, jakby to jest, no przecież kurde nie, o, to jest tego typu sama gra, tylko że tutaj leżymy i mamy kłaść nasze...
Postacie. O, mam ci szpagat zrobić! Bęk! No i elegancko, ja to jestem dobry pomocniciel. Pomocniciel? Mamy zrobić sexy selfie. Ja robię ten! O! O! I to ja robię, wiecie, ja robię, jak to się nazywa? Ja robię jej face'a. Okej, to jest chyba, to chyba to, okej, pięknie, idę. A. Ale przepraszam, to nie jest to, co ja zrobiłem. Mamy się pocałować! Cześć, tak, o, o, tak, dobra, teraz ta, o, poczekaj, o, dobrze, dobrze, o, tak, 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 o, no nie, no, ej, halo, ej, no ja się jeszcze nie skończyłem bawić, nie? Przepraszam, jestem z wyrolem najgorszym, <laughs> ale, o, mamy zrobić kroki! A, mogę tak? O! A, miałem zrobić, żeby się przewrócił. A, to przepraszam. Mamy! Nie, to nie jest babcia, ona ma sukienkę, ale to wyglądało jak babcia, ale skamuwa! Ale skamuwa, nie, no nie. Widzowie, to nie jest tak, jak myślicie. Ja naprawdę nie chciałem. Serio, widzowie, nie oszukuję. Robimy Supermana w tym momencie. O Jezu, o nie, o nie, jakie zło. A jeszcze no, a, bo ty musisz mieć tak, no jak Superman, no idealnie. Level complete. O, jeny, tego jest więcej! Moi drodzy, lecimy z kolejną grą. Ej, wiecie co? Czasem w naszych życiach nie robimy tego, co powinniśmy, co nie? I ja nie mówię teraz w tym momencie o grze, w którą gramy, a mówię o tym, że ktoś nie włączył z powrotem nagrywania, a już się jara tą grą i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, jedziemy sobie naszym samochodem, stary generalnie, wow! No to jest niebezpieczne, dobra, o, poczekaj, sweet, dobrze, dawaj, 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 szybko, Jezu! Walnęliśmy w słup, nie mając prawa jazdy, ale udało nam się, ponieważ się całowaliśmy, jesteśmy best friendom w tym momencie, zaczęliśmy od frienda i możemy nową kurteczkę mieć, a no dobra, to idźmy do domu, nie, idźmy do domu i ja bym chciał Gert, <gasps> Jessica, o, będziemy mieli ich więcej, bo ja widziałem takie reklamy, nie? Gdzie możemy z innym panem się całować. I zastanawiam mnie to bardzo mocno. I idziemy do kina, musimy wybrać film. Co lubisz? Romantic. Dobra, lecimy, dawaj, idziemy na romantyczną. Ej, naprawdę, jeśli ktoś gra w to nieironicznie, to jest niesamowite, ponieważ musimy przejść obok nauczyciela, tak to mam rozumieć, bo tam był teacher, żeby być w kinie, mimo że ta osoba sprzedawała sodę. O co chodzi? Dlaczego, gro? Coś takiego, łodos, czy my mamy nową kurteczkę? No i tak reklama się... Ła, możemy image wziąć sobie, nie? O, tak, dobra, bierzemy, bye, ale mamy te... Nie chcę popcornu, no nie? I mamy się całować. O.
Ej, przepraszam, chwila, moment, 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 moment. Ale co złego jest w całowaniu w kinie i stary pijany uciekł, znikł i tak dalej. Znaczy, jeśli robicie to bardzo, jak przeszkadza, no to chłało, słabo, no nie? Ale jeżeli robicie to tak, że nikomu to nie przeszkadza, why not? A teraz idziemy, o nie, nie udało nam się, pani nauczycielko, dobra, teraz pytanie, to. Widziała nas i teraz się patrzy, patrzy się, patrzy się, patrzy się, a no i czyli się nic nie stało, okej, o, znów się patrzy, patrzy, patrzy się, patrzy się, pani się patrzy, o, i teraz się nie patrzy, patrzy, patrzy się, ponieważ wiecie, zmieniliśmy stylówę, jesteśmy teraz, mamy crusha, jest special date i special reklama. No dobrze, moje misiaczki, poszliśmy na specjalną randeczkę, gdzie jest Kiss Cam i wszyscy nam kibicują. Wow, yeah, tak jest, ponieważ jak już wszyscy wiemy, wszyscy tańczą, bang! No i to chyba z crusha będziemy kimś więcej, maleńka, tak mi się wyda, a jednak nie. Dobrze, dobrze, ale mamy DOP 2, Delete One Part i wiecie co on może chować pod pod kołdrą. Więc w takim razie sprawdźmy, co panowie, słuchajcie, golą ukrywają. O, brodacz ukrywa, jak to się nazywa? Brodacz ukrywał baby face'a. O, zróbmy chmurkę ten, żeby ten był wesoły, super, ale ja chcę tą, jak to się nazywa? Gdzie są pieniądze? No nie, może tu. O, nie, nie, pieniądze są tutaj, o, o, o! No ale ja chcę zobaczyć, jak to się nazywa? Ja chcę zobaczyć Rejtas, nie chcę. Ja chcę zobaczyć te podtekstowe rzeczy, no nie? Wezwijmy Gina, dalej, dalej, pociągnij, pocieraj moją lampę, Aladinie i możesz łapeczkę zostawić. O, reklama, fajnie. No i mamy szopa praczka, szopku praczku pierze pieniądze, co jest? Halo, szopku praczku! No nie, mamy znaleźć tutaj, o, dzień dobry. Ej, ale to jest śmieszne, bo nigdy nie wiemy, co jest pod tymi czapkami tych ludzi, nie? Ale no, użyjmy swojej wyobraźni. O, jesteśmy w kosmosie, nice. Widzowie, i co mamy? Mamy mu pomóc zrobić selfie. Aha, i dlatego bierzemy telefon, co nawet koleś nie wie, co to jest. Wiecie, jaki jest problem? Nie mogę tutaj wyklikać tego. Halo? Ale scam. Widzowie, powiedzcie mi, ile trzeba nagrywać na YouTubie, no nie, aby na przykład łączyć nagrywaniem czasami z powrotem i nie tracić ważnego kontentu. W każdym razie mamy kwiaty, słuchajcie, i możemy poderwać tutaj laszkę, lasincie i ona walnęła nam plaska. No nie, dziękuję, nie mamy, nie mogliśmy, nie jesteśmy w stanie wziąć kolejnego, no. Generalnie w grze chodzi o to, abyśmy albo odgadli, kto jest ojcem, generalnie rzucali tu dziećmi, temu to wybrałem. Wal Walnij tego, walnij sobie selfiaka, czemu by nie? Ulala! I nasz boy się patrzy akurat. Dobra, ja chcę ująć takie, wiecie, takie, że on się akurat patrzy, może udało się... Nie, kurde, szkoda. Olejmy to, no dobra, ale już zrobiliśmy dużo ich, nie? O, dobra, jest zasłonięty, kurde, no niestety, ale dużo selfiaczków. Aha, gościu, co ten... Weź koszulkę, dobra, o, a mogę... Ja chciałem do tego, no nie, ja chciałem do laski. Do ciebie wolałbym chyba nie, kolego. Do ciebie też nie, o nie. Dostaliśmy w papę. Czombo dostaliśmy. Czemu mamy rybę? Aha, okej. Kolego, proszę mi otworzyć. O kurde, bijemy się z tym. Bijemy się z Lovelasem naszej kobiety, która tam ryczy i... O, nawaliliśmy kolesiowi. Ej, jeśli naprawdę ktoś nie gra w to ironicznie, no to ja nie wiem, słuchajcie, naprawdę. Lasko, poczekaj, ja tutaj się myję koszulkę, bo w sumie kto całuje koszulkę? Co jest nie tak? Szybko! Jaka ta gra jest głupia. Osoby, które ją stworzyły, naprawdę. Ja zastanawiam się, co ludzie mają w głowie, nie? Ja wiem, to target to są dzieci, jak wszystko, ale... Okej, musisz być raperem, mieć włosów i mieć... No wiesz co, nie jesteś ojcem, no nie rzuciłeś tym dzieckiem. O nie, o nie. I co, jak zepsułem poziom, to lecimy dalej, ale to jest bezsensowne. Ulala, musimy zrobić jak najmniej hałasu, słuchajcie. No halo, ale... A czy ty możesz? Dobra, o, spokojnie. I raz, i dwa, o. Ojej, momencik, spokojnie, po cichutko, po cichutko, dobra, lecisz, lecisz, gościu! Nie ma slow down, idziemy, idziemy, uciekać. Sugar mama, wytyfy! I mamy babcię na siłowni, która po... Dobra, moi kochani, ja mam dosyć, ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach, trzymajcie się, no i cześć, papa, hej! Mua. Co? Pa, pa!